Przyatakowałem znowu na bibieli. Jaki to jest piękny las. To jest niesamowite, jak z gry komputerowej, jak z Wiedźmina. Pogoda, no dzisiaj to jest bomba. Odbezpieczyć bagneta, bo jeszcze większa bomba to jest to, że ja ledwo włażę do lasu i widzę coś takiego. To już jest grzybek grubszego kalibru, moi kochani. I żeby to nie było, że to jest jedyny. Taki triple kill na wejściu nastroił, kurczę blade, pozytywnie. Takich dzisiaj mi dajcie 20 sztuk i mi to wystarczy, a nie jak ostatnio było, liczyłem 138 podgrzybków, z czego większość maciupkie. Mi się nie chce tyle schylać, ja już nie mam 17 lat. Czyżby to był starzec? No, starzec, ale taki śmieszny. Chuda noga. No, żeby nie tylko wielkoludy. Zdarzają się tu, widzę, jakieś okazy również mniejsze. Co nie znaczy, że gorsze. O, i to taki kombosik, proszę. Elegancki. Grzyby grzybami. Ale las i ta pogoda jest, no, tak jakby. No i zaś się zaczyna ta grzybowa partyzantka i wyszukiwanie w trawie. Ale no dobra, parę razy się mogę schylić, ewentualnie. Tendencja wielkościowa, że tak powiem, jest w dół. W sensie zaczęliśmy od dużych, o, koniczynka. Teraz coraz mniejsze. Znaczy, wiecie, to mały, ale wariacik. To nie o to chodzi, żebym ja tu szkalował. <gasps> No to jest jak trofeum w grze. Patrzcie to. Na tym słońcu, jak go tu oświetla majestatycznie, no. To piękne. No jest <laughs> idealny, idealny. A jak są muchomory, to ponoć mają też być prawe. Ino kaj. Ale czasem fajnie sobie tak przystanąć na moment w takim miejscu, nie? To jest coś. Pięknie, aż dupa mięknie. A taki tu wariacik przydrzewny. Nie za wielki, ale noga tęga. Nie lubię łazić w takich trawach wysokich, bo się kurde kamuflują i można przeoczyć na przykład wtedy coś takiego. No, a byłoby kurde szkoda. I tu zaś kamuflażing. O, ale taki równiusi. I prawda, żółci po raz trzeci. Cyk. We mchu. A jak wiadomo, nasi przodkowie Nam chuja dali. Tu coś jest na rzeczy w tym miejscu. Tu coś jest. Tu się coś święci, cholera. No. I to takie wszystko fajne, takie równe, takie ładne. A ja już tu czujnym okiem lokalizuję. No chyba, że się mylę. Ale czy się mylę? No, kurde. Ale pożarty. No patrzcie, jaki triple kill. O, ten taki ledwo co odrósł, ale... Dobra, kurde, coś tam zawsze będzie. Po leku kierując się w stronę przystanku, co chwila napotykam takie fajne, tęgie egzemplarze grzybowe. Taka faja trochę. Tu mamy piękne egzemplarze huby. I powiem wam przy okazji ciekawostkę. Z takiej właśnie huby robi się bardzo popularną gumę do żucia Hubba Bubba. Jest ona masowo zbierana w lesie, potem ciężarówkami zawożą je do fabryki, takie przetwórstwa, tutaj niedaleko za Żyglinem. Potem to tną na kawałki, nie, rozpuszczają i z tego robią tą gumę. No, a tak naprawdę to oczywiście nie. Czemu te grzyby nie mogą po prostu stać, nie wiem, tu albo tu, tylko trzeba tak, tu trzeba, o, tu trzeba odgarniać, wymyślać, się narobić, naszukać. Kiedyś to tego nie było. Kiedyś to grzyby się łatwiej zbierało. Nie no, tak już bredzę bez sensu, bo 16, a ja dzisiaj o 10 zjadłem jogurt. No, zaraz się przewrócę i będziecie mnie tu szukać. A tu w ogóle nie ma nic zasięgu totalnie. Ty, jak tu jest taka noga, to jaki to musiał być grzyb? Jeszcze godzinę, żeby się wydostać z tego uroczego końca świata. Co ciekawe, tędy wszedłem i bez mapy tędy wyszedłem. To jednak może jakąś tam orientację mam. To ja bym jeszcze uderzył na lewo. Ale tamto też wygląda dobrze. Zobaczmy. No ta część ewidentnie w grzyb uboższa. Jakie echo w ogóle. Uuu. Uuu. Coś tu, coś tu, coś tu. O matko. Ale gigant. O, nieśmiało coś tu rusza. Ale tu widać w tej części lasu ewidentnie grzyb nowszy. Tam grzyb starszy, większy.
Ale i te dwa nagie miecze, znaczy grzyby, przyjmiemy. A tam słońce już tak nisko, będzie się ćmiło. Kurde, byle ino wrócić do domu jakoś, ty. Od czasu do czasu, od wielkiego dzwonu coś się tu przytrefi. No może być. Jestem zadowolony. No, wygląda nie najgorzej. Pamiętajcie, że na kamerce jest szeroki obiektyw. Nawet jak jest normalny, także w rzeczywistości grzybów jest więcej, niż się wydaje. Spoko zbiór. Ładne grzyby. O, jaki Jezusik. Ale wystarczy już, wracajmy już do domu. Znaczy pierw muszę wrócić na góry. Tarnowskie oczywiście. Potem na Bytom dopiero. To tak z tego końca świata to może być z godzina. Dzięki wam za uwagę, grzybowe świry. Jeszcze jak nie będzie mrozu, to się jeszcze coś przyatakuje. Zostawcie jaką łapę, piszcie, jak tam wasze zbiory. Ja jestem zadowolony. Nara.